Międzyzdroje to miasto w północno-zachodniej Polsce, w województwie zachodniopomorskim, w powiecie kamieńskim. Międzyzdroje są siedzibą gminy miejsko-wiejskiej i położone nad Morzem Bałtyckim na wyspie Wolin. Od początku dwudziestego wieku dotychczasowa wieś zaczęła być przekształcana w letnisko. Wydawane pocztówki reklamowały o mieście, sprzedawano je w pawilonach handlowych w pobliżu domu zdrojowego, który tutaj powstał. Wybudowano także pocztę i można było wysyłać telegramy. Informowano o właściwościach leczniczych międzyzdrojskiego klimatu, mającego bardzo korzystny wpływ na leczenie wszelkich schorzeń górnych dróg oddechowych i reumatycznych. Od okresu międzywojennego pozostało wiele przepięknych budowli, które tutaj były zlokalizowane i przyjmowały kuracjuszy. Podczas drugiej wojny światowej nie było tutaj walk. Miasto nie zostało zniszczone. W okresie późniejszym budynki były pieczołowicie odnawiane i stanowią perełkę tego uzdrowiska. Po drugiej wojnie światowej Międzyzdroje przypadają Polsce i od lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku wznawiają działalność turystyczno-wypoczynkową. Obecnie jest to jedna z ładniejszych miejscowości nadmorskich, odwiedzana licznie przez całą masę ludzi o międzynarodowych korzeniach.
W centrum znajduje się duży park zdrojowy imieniem Fryderyka Chopina, Międzynarodowy Dom Kultury oraz pomniki kilku zasłużonych dla kultury gwiazd. W dwa tysiące czwartym roku oddano do użytku żelbetowe molo, którego długość wynosi trzysta dziewięćdziesiąt pięć metrów. Ale mało kto wie, że to molo jest własnością firmy niemieckiej. Stąd też na wejście nie ma biletów i nie ma opłat wstępu, jak to jest praktykowane w innych nadmorskich polskich miejscowościach. Historia pierwszej budowy mola w dziewiętnastym wieku oraz kolejne losy tej konstrukcji wychodzącej głęboko w morze jest już nowym tematem do przedstawienia.
Na końcu mola jest niewielka przystań dla turystycznych stateczków, tak polskich, jak i niemieckich, które tutaj dopływają ze swoimi turystami.
Musisz wiedzieć, że ja ciebie też.
Od godziny dziewiętnastej codziennie na molo można też spędzić wspaniale czas tanecznie przy muzyce na żywo.
Ciebie też bardzo. I ciebie też bardzo. Jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Dzień dobry. Kocham cię. Podzielimy dziś ten ogień na dwoje. Para moje, para twoje. Ona ma popejczne, paranormalne paranoje we dwoje, para moje, para twoje.
Tuż przy Alei Gwiazd przysiadł na ławeczce Gustaw Holoubek. Zbliża się wieczór, więc rozświetlają się wszystkie możliwe punkty zapraszające do odpoczynku po gorącym dniu. Widać coraz więcej ludzi i wzrastający ruch. A obok można jeszcze poleżakować i w pozycji leżącej powypoczywać. Aleja Gwiazd przedstawia odbicia rąk wielu znanych artystów.
O takiej porze wspaniale smakuje mojito. W wolnej chwili wybieramy się na zwiedzanie okolicznych ciekawostek wyspy Wolin. Poligon broni V trzy znajduje się we wsi Zalesie, blisko Międzyzdrojów. Bunkier kryje historię tajnej broni Adolfa Hitlera. Tu można dotknąć historii.
Łapie tego pancerfausta, bo pancerfaust berło, od razu widać, kto rządzi w domu. Osoba z berło. Proszę, to trzeba złapać. Nie, potrafili zorganizować, wykorzystać potencjał ludzi, którzy to, którzy to stali. Bo nie wszyscy trafili.
Ale oni też byli pod presją, nie? Musieli dla nich pracować, więc to też tak.
Ale, z, proszę państwa, ludzi świadomy.
Jeśli można, to mam taką małą uwagę. Powinny być polskie napisy.
Są. Po polsku i po niemiecku.
Ale takie mało wyraźne.
Dlatego po polsku jest przewodnik, a Niemiec mu musi czytać.
Aha, aha.
A niech Niemiec czyta.
A ten szlak tam górą jeszcze idzie, tak?
Są i tam warto podejść, bo tam jest piękny ten, ten za zalewu Szczęsnego.
Ja wiem, bo wiele razy szłam tamtędy.
dwieście metrów, nie, nie.
Tu jest szlak, który prowadzi do wyrzutni V, ale to jest bardzo daleko, bardzo wysoko, nie każdy jest w stanie dojść. Zostawiamy Muzeum Broni i jedziemy dalej nad wyrobisko, czyli byłą kopalnią kredy i sztucznie utworzonego zbiornika. Nad jezioro Turkusowe o niezwykłej barwie i ukształtowaniu terenu. Doskonałe miejsce dla miłośników fotografii.
Lubin to wieś letniskowa nad Zalewem Szczecińskim, gdzie znajduje się wzgórze Zielonka z neogotyckim kościołem i obok posadzonym wiekowym drzewem starą lipą. Kościół pod wezwaniem Matki Bożej Jasnogórskiej, zbudowany w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem do tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa z oryginalną chrzcielnicą z czasów misji biskupa Bramberskiego. Nieopodal znajduje się jako atrakcja sezonowa grodzisko średniowieczne, skąd można obejrzeć sobie cały Zalew Szczeciński. Piękna panorama. Przez piękny i obszerny park zdrojowy spacerujemy do końca promenady w kierunku wschodnim miasta Międzyzdroje. Jest to nasz tegoroczny końcowy pożegnalny marsz przed wyjazdem do domu.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Jesteśmy na końcowej części wschodniej promenady Międzyzdroi z aktualnymi, ostatnimi na obecną chwilę budowami nowych apartamentowców.
Maybe someday it'll all work out.
Kawcza Góra to wejście na klif, z którego roztacza się widok na morze.
Until then, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.